Wherever love goes, there is also misery.
Czy ja wiem, powiem ci, że jest w jakiś sposób lepszy, to na pewno. W sensie, kurde. Potrzebuję broń jakąś. Ja pitole, no dwie snajperki.
Sentinel to jest.
Nie chcę nic mówić.
Kurwa, jak mnie laguje.
Nie, jakieś lagi są cholerne serwerowe.
Też masz?
No.
Ty no, czysto to będzie? Nikt nie poleciał tu?
No bo wiesz, czasem są gracze, co mówią, a nie polecę.
Uuu.
No właśnie tutaj możesz mieć takie rzeczy, wiesz.
No widzę. No co jest tak, jak mam lagi, kurwa.
<laughs> A ja mam L-Stara.
To jest tak?
Miałeś też laga? Sekundę temu?
Nie wiem, no co chwila lagi. Ty, ktoś tu jest. Chyba.
Chodzę.
Laczek!
Ale L-Star wskoczył do akcji.
Zabiłeś ich?
No.
No oni byli na low już.
Jak? Na, na fullie byli.
Dobra. Tak, na fullu.
To nie, stali sobie tutaj. A! Eugeniusz postoje sobie.
Trochę podładować osłony.
Masz amunicję do...
Idę, laczek, idę.
Leży.
Wróg leży.
Gdzie?
Tutaj jest.
Kontakt z przeciwnikiem.
Przy lut, przy lucie będą. Pa patrzę ten lut. Kurwa, w drzwiach są.
Tam jest. Rzucam granat.
Yy, stracił zbroję.
Przeładowuję.
Chodzimy?
Leży, leży. Wchodzimy.
Ja wchodzę z L-Starem.
O, prawie leży.
A, to, to nie ten. Leży.
Dobra.
Oh man! Look at this! I w sumie, powiem ci, L-Star jest fajny, ale jest jedno ale. Wiesz jakie?
Nie wiem.
Nikt nie gra broniami elektronicznymi.
Ja bym chciał do ciężkiej i do lekkiej ulepszenia, kurwa.
Nikt nie gra broniami elektronicznymi, co skutkuje, że od nikogo nie będę w stanie otrzymać amunicji elektronicznej.
Mistrza mam ciągle.
To jest chyba największy mankament tego, tak mi się zdaje. Zagram sobie L-Starem.
Mam jeszcze tego.
Potrzebuję ulepszeń, bo ja nie mam nic kompletnie. Cały czas mam stokowe. Wszystko.
Tam jaka skrzynka jest.
Możemy tam znaleźć coś przydatnego.
Ty uważaj.
Dostał sześćdziesiąt osiem.
Przeładowuję.
Bez zbroi, bo miał białą.
Nie mam magazynka, kurwa.
Uważaj, Kasper, uważaj! Tutaj, pomocy. Dawaj.
Leży jeden. Wchodzimy, wchodzimy.
Dobra, nice.
Elegancko.
Powie...
Ale wykończyliśmy cały oddział.
Dobra, mamy jakieś ulepszenia w końcu.
Kurde, halo, Kartus. Oni daleko są.
Nie możemy tu siedzieć, jesteśmy zamknięci.
Ja wiem. Jeszcze jak? No to jest właśnie to, o czym mówiłem.
Uciekają.
Zwa no, to jest właśnie to, o czym mówiłem. Masz kogoś? Nie, nie widzę.
Prawie leży gościu.
To jest właśnie to, o czym mówiłem.
Gościu jest na hita.
Nie jest na hita.
Jeden. Jed jeszcze jeden w takim razie jest.
Dostał trzydzieści sześć. Dobra, leży. Bloodhound.
Uważaj.
Le leżą obydwoje.
Ostatni członek oddziału poszedł
Uważaj.
Czemu?
Bo jest ten zrzut.
Jaki rzut?
Jeszcze lewo uważaj. Potrzebuję magazynka do lekkiej. Bo nie, bo mam osiemnaście naboi i gówno się tym strzela.
Gdzie oni są? Gdzieś tu.
Kontakt.
O, halo! Nie mogę wejść.
Pierścień.
Złotą zbroję ma jeden.
Ej, uważaj. Ej, Kasper, zeszczel to. Zeszczel to. Zeszczel to! Delfin leci. Zeszczel to! Zeszczel to!
No, zastrzeliłem przecież.
Z... Nie zeszczeliłeś. Nie zeszczeliłeś.
Strzeliłem w to.
Nami.
Nie zeszczeliłeś, bo ty lastem nas uderzył.
Strzeliłem w to. I co zrobił?
No, straciliśmy pancerz.
Muszę trochę podładować osłony.
Co? Co stracił?
No, bo to traci... No wtedy się traci pancerz, jak to trafi. Skąd są? Gdzie to jest?
Jest tu jakiś magazynek do lekkiej? Proszę.
Tam tego typa. A to...
Nie ma.
Dawaj, Kasper, lecimy do nich.
Dziesięć sekund. Pierścień tuż przed nami.
A nie, czekaj, zostajmy tu, bo nikt będzie się zamykał.
No właśnie. Potrzebuję do lekkiej magazynka, kurwa.
No dobra, no. Rozumiem ciebie.
Pierścień się rusza.
Nikt nie ma? No ja pierdolę.
Kasper, przygotuj się.
Oni powinni być tutaj.
Przeciwnik tam.
W tym budynku powinni być. Otworzył drzwi, biegnie, biegnie tu.
Wróg tam. Atakuję.
Dostał trzydzieści cztery. Złotą zbroję ma, Bloodhound.
Wiem.
Dobra, schowali się. Lecę e, za skałę. Lecę za...
Pierwszy krypto jest.
Nie widzę nikogo. Tutaj są.
Wróg w pobliżu.
Idę, laczek, idę, poczekaj chwilę.
Jestem pod ostrzałem.
Spokojnie. Ja strzelam gościu z skauta.
Ładuję osłony.
Dostał dwa hity z Wingmana.
Wróg w polu widzenia.
Ty tam masz czy co ty robisz? Dostał trzydzieści cztery.
Nie mam już shieldów. Powoli.
Ej, jak to jest, że trafiłem gościa, on nie dostał obrażeń? Jak to działa?
Wiem, też tak miałem kilka razy.
Dawaj, oni się strzelają przed nami. Strzelają do siebie? Czy ty strzelasz?
Ja strzelałem.
No.
Ja nie mam już shieldów. Dobra, chuj. Nie mam nadal tego, magazynka, kurwa, mnie to boli. Osiem składów, kurwa, a tu jest rozruba, ty.
Ej, znowu zadałem obrażenia i...
Atakuję.
Leży.
Wróg leży.
Nie ma zbroi.
Jestem pod ostrzałem.
Nie no, tak się nie da strzelać z tym magazynkiem bez kitu.
A z czego ty strzelasz?
zero trzysta jeden ze stokowym magazynkiem.
Tu jest gościu.
Nawet nie, nie mam białego.
Tu są typy. Wow!
Jeden leży.
Słuchajcie, zbliża się inny
Jeden leży.
No.
oddział. Aktywuję drona leczącego. Ładuję osłony.
Kacper, ja sam leżę, tam gościu jest na górze.
Przeciwnik na tamtej pozycji.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Dobra, mam osiem zabójstw.
Strzały, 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 uważaj za tobą.
Wow, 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 no. Dobra, Kacper, def. Uciekamy, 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 uciekamy. Uciekamy!
Czemu?
Uciekamy! Link, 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 link. A w tam nie opłaca się lecieć, bo tam może być jeszcze...
Bo mogłem zrobić tą obrótkę. Kurwa, ja potrzebuję magazynka, ja pierdolę.
Dobra, Kacper, ja mam niebieski magazynek na skaucie, kurde, gościu.
Ale, mordo, ja nie mam żadnego.
No dobra, to jest jedyny magazynek, który znalazłem przez całą grę.
Żadnego, kompletnie, zero, nic, nul.
No i co mam ci z tym poradzić? No nie wyciągnę tobie
Się rusza.
podłogi. Ty, co ja zrobiłem? Give me this back! Mogą typy tu biec. Patrzę.
Typy, typy.
Cofaj, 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 cofaj.
Leży, leży!
Dobra. Pakuj się, pakuj.
Leży pan, leży ten, Pathfinder.
Rzuć tam ten. Kurwa, dostałem.
Gdzie on jest?
Uważaj. Nie zdążę Feniksa użyć. Rzuć mi, rzuć mi. Kurwa, zdechnę tu. Zdechnę tu, prawda?
No, o... No, musisz biec szybko. Ja umieram. Oj, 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 byczku.
Gdzie on jest?
Przy mojej skrzynce, przy mojej skrzynce. I tak umarłeś już. Leć, szybko! Umarłeś. No.